To twój kochasz? On się tu włamał i zepchnął Alicję ze schodów. Tak mi przykro, dziadku. Co są warte słowa? O mało jej nie zabił. To twoja wina. Nic nie rozumiesz. Jeśli nie zwrócimy narkotyków, przeklanka dragi. Dziadku, dokąd idziesz? Dziadku, co chcesz zrobić? Zaczekaj, stój proszę, dziadku. Błagam cię, nie, proszę. I pozdrawię.